Witajcie, w tym odcinku zrobimy niepoprawną degustację surströmming. Zaczynajmy. A my będziemy potrzebowali ogórki, papryczki, cebulę, chleb, kompot, no i kiszone śledzie. Pokrójmy sobie cebulę. Wyłóż trochę ogórka i papryki. I jeszcze trochę chleba. Można przystąpić do degustacji. Zacznijmy test surströmming.
<laughs> Czekaj, najpierw otworzę <laughs> soczek.
Zabiję chętnie.
Z Podlasia jest już.
Śliwka z Podlady.
Podlasie.
To jest twoje rozpoczęcie puszki.
<laughs> Butelkę rozpocząłem.
Ja nie.
Wszyscy.
Okej.
To nie może, to nie może śmierdzieć.
Uwaga. Czekaj, żeby nie kichło na ciebie. <laughs> Mówiłem!
Dobra, czy ktoś coś czuje? Weź odchyl, odchyl.
Nie, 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 nie jest tragedia.
Śmierdzi tylko, jakby coś tu zdechło.
Nie. Co, kapusta kiszona?
A teraz?
No. Nieźle. Rzeczywiście poczułem trochę śledzia nawet. Takiego faktycznego śledzia.
Trochę tak, no.
Śledź w kapuście.
A, czekaj, bo mi się...
Oh yeah! No. Nie wylej.
Tu nadal wygląda to jak śledź.
Trochę złapało?
Mamy tutaj nawet całkiem sporo śledzia, który jest śledziem, a nie płynem.
Papryczką chętnie zjadł sobie właśnie.
Yy, możesz nawet yy, napchać do papryczki,
Myślę, że z papryką będzie
No.
będzie ciekawie.
odpowiednie.
On się tak ciągnie dziwnie ten śledź.
Patrz, patrz, największy kawałek se wziął. <laughs> Nie wiem, czy upchasz.
No trochę zepsute te śledzie. <laughs>
Tak, yy, ja chyba będę jednak reklamował ten produkt.
Ja!
No mówię, jakie tak...
Na, naprawdę, on go do papryki wepchał.
Zobacz. Zobacz, wow, to, to jakby stąd było.
To co? Na, na zdrowie?
Solo? Nie mamy soli.
A zdrowie.
Na zdrowie.
Zdróweczka? A jakże? No to co?
Hop. Chleb jest tu tylko podpórką.
No.
Ogórek będzie dobry. Ości są.
Jak panowie?
Czyli można powiedzieć, można powiedzieć, że jest całkiem świeży. Ale słony jest niesamowicie.
No.
Aż trzeba to będzie popić.
Ostra papryczka. Jednak. <laughs> Pociekło mi, <laughs> sorry.
O, papryka.
Ale całkiem, całkiem dobre.
Mhm.
Znaczy, na pewno aromat jest intensywny.
Tak.
I rzeczywiście ta wszędobylska sól. One są strasznie słone.
Ale cytrynka, ocet i rewelacja do śledzia.
Sorry, że nie było żygania.
Naprawdę myślałem, że to będzie takie o, o, i w ogóle, a tu...
Ja proponuję... No. Proponuję jednak tą, tą sól zapić yy, tym zacnym kompotem.
Mhm.
Śledź jest średni, ale ogórki są niesamowite.
Streszczaj się z tym ogórkiem.
No i teraz pytanie, jakie są wrażenia? Andrzeju, jakie są twoje wrażenia do surströmming, po którym wszyscy wymiotują?
No. Nie no, aromat niezbyt ciekawy, ale ogólnie słony. Zepsuty śledź. No ale da się zjeść. <laughs> No nie ma tragedii, naprawdę.
Dziękuję. Łukaszu, jakie są twoje wrażenia?
Ja mam wrażenie, że pod ogórka i pod kompot pójdzie wszystko. Ale że, rzeczywiście sól. Jest to niesamowicie słone.
Tak, słony jest.
Poza tym da się przegryźć.
Nie jest to takie złe. To idź i zjedz. Do następnego, hej!